Cześć. Słuchajcie, co ja Wam dzisiaj pokażę? Pokażę Wam na pewno fajny przepis na kolejny fajny pomysł na jajka na wielkanocny stół. Będą to jajeczka nadziewane, tylko w inny sposób, nie tak jak grzybki, tylko będą to jajka nadziewane normalnie szprycą z pesto. Dobra, co tu gadać? No, Wam pokażę, co mam przygotowane. Co mam przygotowane? Może tak. Przygotowane mam tak. Mam tutaj łyżkę pesto pietruszkowego i normalnie bym dała dwie łyżki pesto, ale z tego względu, że została mi jedna łyżka i nie chce mi się robić tego, więc dodałam garść pietruszki. I są tutaj wszystkie żółtka z moich raz, dwa, trzy, cztery, pięciu, z sześciu jajek, które sobie tutaj wydrążyłam. Widzicie? Mam wydrążone żółtka z tych jajeczek. Zostały same skorupki. Dałam łyżkę majonezu i wsio. I teraz dodam soli. Tak, tradycyjnie ja nie za dużo. Dodam soli i pieprzu. Zależy, ile wy tam chcecie. Jeżeli ja mam majonez light, jeżeli w ogóle nie chcecie dawać majonezu, chcecie to pominąć, to słuchajcie, to pomińcie to. Tylko na przykład zamiast majonezu możecie dodać jogurtu naturalnego. Tylko słuchajcie, ja muszę sobie ubrać fartuch, kochani, bo żebym się nie pokićkała, bo będę to blenderem mielić z tego względu, ponieważ chodzi o to, żeby nie było grudek, żeby to było dobrze zblendowane, bo ja będę to wyciskać przez szprycę, żeby mi się szpryca nie zatkała, bo jak zostanie jakiś grudek, to ona się po prostu zatka. Już, słuchajcie, we włosach mam rzodkiewkę. Czasami ja po prostu, to już po prostu, ja mam wszystko w tych włosach. Mam rzodkiewkę, ale dobra. Słuchajcie, no bo wiecie, gotuję, dotykam włosów, mam manię po prostu bawienia się włosami, jeżeli to zauważyliście oczywiście. Próbuję z tym walczyć, ale nie potrafię. I słuchajcie, dobra, jadę, miksuję, co nie? Patrzcie tutaj. Nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe, bo patrzcie, bo to się tutaj przykleja do tego. Ale co, my sobie nie poradzimy z tym? Jasne, że sobie poradzimy. Jezu, pachnie świetnie.
Jeszcze raz. Pachnie super, mówię Wam. Może powinnam to miksować, później Wam pokazać już zmiksowaną pastę. Ale ja chcę, żebyście widzieli. Znowu coś mam we włosach. Patrzcie, rzodkiewka znowu. Masakra po prostu jakaś. Nie, co to jest? Marchewka. <laughs> Jezus Maria. Okej. O, widzicie? Super fajnie. Jest to zmiksowane. Ale wiecie, co Wam powiem? Tak patrzę na to i zaraz nie wiem, czy czegoś nie dodam, bo nie wiem, czy tej pasty mi wystarczy na tyle jajek. Może mi wystarczy. Mam nadzieję, że mi się nie zatka szpryca i nie zaliczę wtopy, nagrywając to dla Was. A z drugiej strony nie ma się czym przejmować. Przecież wiecie o tym. Słuchajcie, pomieszamy to. Czy mi tego wystarczy? Tak wygląda, słuchajcie. Widzicie? Fajna, zielona, taka fajna, wiecie. No idealna, no. Ale dobra. Wiecie co? Ja po prostu jestem zajebista. I teraz słuchajcie, mam tu przygotowany kufel. Tu mam szprycę. Najlepiej sobie tak róbcie. To jest świetna metoda, uwierzcie mi. Bo trzymając szprycę w ręce, można też tak, prawda? Trzymacie ją i wrzucacie sobie pyk. Ja tego nie lubię, bo zawsze to mi się ubrudzi. Wkładam do kufla, to jest najlepszy pomysł, do wysokiego naczynia. Zakładam ją tak do środka i patrzcie, i teraz normalnie wkładam sobie tak i o krawędź, patrzcie, o nawet nie muszę, ale o krawędź sobie tak upycham. O, patrzcie. I jest naprawdę, nie ubrudzicie się. Świetny sposób nałożenia kremu, bo teraz mamy pastę taką, która się fajnie nakłada, ale jest taki krem nieraz, gdzie musisz go nałożyć więcej. Już jest problem, prawda? I słuchajcie, ja teraz wam pokażę, jak to będę nagrywać. Musicie to szczepać. Strasznie mi jest gorąco w tym. A co tutaj włączyłam za bardzo kaloryfer. Muszę tylko przytegować, przykręcić. Słuchajcie, dobra. I teraz już chyba się nie ubrudzę, mam nadzieję. I teraz popatrzcie, co robię. Pięknie wypełniam środki.
One są naprawdę efektowne, te jaja. Widzicie, jak fajnie będą wyglądać? To nie tylko na święta. Ogólnie na stół, jako przystawka. Mogą być naprawdę wszystkiego. Trochę tutaj wycieka tego tłuszczu, bo tutaj, jak pamiętacie, w pesto była oliwa, prawda? Ale wiecie, Wam powiem, że na styk mi to wystarczy na te jaja. A może tutaj jeszcze mu dołożę. Niech mu będzie. Patrzcie, nie chcę tego zmarnować, bo to jest super fajne to z tym pesto. Ok, mamy to. Ja sobie wytrę łapki. Jest. Słuchajcie, super. Mamy to. Ja teraz Wam przygotowałam sobie tutaj, patrzcie, rzodkieweczkę. A tu powbijamy jakąś rzodkieweczkę, żeby było, wiecie, pięknie. O, tada! Polecam Wam oczywiście moje przepisy. Już zobaczycie, naprawdę wyglądają fajnie i naprawdę dobrze smakują, bo wiecie, dla mnie wygląd jest bardzo istotny, jeżeli chodzi o potrawę. Ale ja nie mam aż takich zdolności, gdzie ja po prostu dekoruję pięknie. Staram się jak mogę, ale wiecie, jak to jest. Ja nie mam takiej po prostu wyobraźni dużej. Ja kieruję się głównie smakiem. I słuchajcie, no i tutaj mamy pięknie, możemy dodać gdzieniegdzie koperek, z tym zielskiem przybrać. Pobawimy się panią Magdę Gessler. O, proszę bardzo. Dużo zielonego. Coś tam wystaje. Coś tam, o. Żeby było. Patrzcie. Czyż to nie jest urocze? No pięknie. No coś tam nie jest złe, co nie? Patrzcie. Zaraz wam pokażę z bliska. Patrzcie, jakie słodkie są. I co? Myślicie, że zrobicie na święta Wielkanocne takie jajeczka? Ja wam polecam. Na moim stole na pewno będą. Na pewno je zrobię. Na pewno zrobię te i na pewno zrobię grzybki. I może jakieś z łososiem, co też wam oczywiście nagram i pokażę. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, że mnie oglądajcie. Oczywiście pamiętajcie, suby dajcie, suby, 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 subskrybujcie mnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na pewno coś nagram. Cześć, pa, pa. Wchodźcie na mojego bloga www.pichcickiciąblog.pl. Na razie to są początki, ja raczkuję, nie ma tam za bardzo, nie ma tam 100 stron, ale początek jest. Pa! Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!